Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Also, hallo allerseits, heute will ich dir präsentieren der neue Volkswagen Golf. No właśnie, król Golf, król segmentu hatchbacków. Jest to już Golf ósmej generacji po faceliftingu, bądź jak to woli Golf 8.5, bo właśnie w Volkswagenie te połówki są dosyć powszechne. Co nowego w nowym Golfie? Kilka zmian stylistycznych patrząc pod kątem zewnętrznym, pod kątem wnętrza, a także w gamie jednostek napędowych, ale o tym wszystkim za chwilę. Volkswagen Golf. No to oczywiście legenda, moi drodzy, segmentu hatchbacków, czyli segmentu de facto C. W tym segmencie samochód, który był oczywiście generacji pierwszej, drugiej bądź trzeciej, był bez wątpienia liderem, ale przez te wszystkie lata Volkswagen Golf nabył sporo rywali. Oczywiście z Korei, z Japonii, z Europy, a także z Chin, czy na przykład ze Stanów Zjednoczonych. I w tej chwili Golf nie ma już tak dosłownie monopolu na swój segment. Więc w tym teście zobaczmy, czy nowy Golf cały czas jest liderem segmentu hatchbacków, czyli de facto segmentu Golfa.
Stylistyka.
Jak zawsze na początku zobaczmy stylistykę przedniej części Golfa 8.5, ale zanim stylistyka, zobaczcie jeszcze, moi drodzy, niemiecko-polscy widzowie. Czy macie oczywiście subskrypcje, dzwoneczki i wszelkie maści łapki w górę na kanale Carolewski, bo dzięki tym wszystkim wskaźnikom po prostu rozwijamy ten kanał. Jakby nie patrzeć, Golf takim jest trochę samochodem jak podobnie Adidasy wśród butów sportowych. Golf od zawsze był takim właśnie tym wzorem segmentu hatchbacków. Czy tak dalej będzie? O tym więcej w trakcie jazdy. Natomiast pod kątem stylistyki przedniej części to jest dosłownie kilka kosmetycznych zmian. I najważniejszą z nich będą przednie reflektory. Lampy są w tej chwili przeprojektowane. W naszym egzemplarzu są to już lampy matrycowe, LEDowe, czyli lampy IQ Light, których działania Wam pokażę podczas jazdy w nocy. Wycinają poszczególne pojazdy podczas jazdy, mają także dynamiczne kierunkowskazy. Jest również listwa świetlna, tutaj takie tak zwane jakby wąsy w Volkswagenie Golfie, które nam idą od przednich lamp aż do logo Volkswagena. Logo niby normalne, nie do końca. Jest ono podświetlane.
Więc to oczywiście kwestia gustu. Czy Wam się podoba, czy nie, podzielmy się tym w sekcji komentarzy. Poniżej w naszej wersji R-Line mamy bardzo takie fajne, bardziej sportowe wykończenie zderzaka, więc jest taka ciekawa maskownica chłodnicy. Mamy również centralny przedni rad, a także kamerę od systemu 360. Są również trochę bardziej agresywne wykończenia właśnie tych bocznych, no udawanych wlotów powietrza. Jest RK, ale to nie jest prawdziwa RK, ale oczywiście macie w Golfie także możliwość zamówienia Golfa R. A teraz zobaczmy pod maskę.
Sprawdź stronę doradcasamochodowy.pl. Pomożemy Ci dobrać samochód do Twoich potrzeb od A do Z. Niezależnie czy nowy, używany, w finansowaniu czy za gotówkę. Zapraszamy!
Moi drodzy, wciąż pod maską Golfa może być jednostka TDI, bo taka jednostka oczywiście pasuje w Golfie idealnie, ale nie o tym. W naszym przypadku jest zamontowany silnik benzynowy 1.5 TSI, ale jest to silnik eTSI, czyli jednostka miękka hybryda. To wszystko generuje nam łączną moc 150 koni mechanicznych oraz 250 Nm momentu obrotowego. To wszystko napędza nam przednie koła dzięki przekładni dwusprzęgłowej, oczywiście DSG. Ale jest to również mały silnik elektryczny, który dysponuje mocą 13,5 kW, więc też tam właśnie wspomaga tą jednostkę benzynową. Co może być pod maską nowego Golfa? Na początku silnik 1.5 TSI, właśnie występujący de facto jakby w trzech wariantach, jako klasyczny benzyniak z turbo, jako miękka hybryda, a także jako hybryda plug-in, czyli oczywiście możliwość ładowania go z gniazdka. Macie również silnik diesla, dwulitrowe TDI, ale jest także Golf GTI z dwulitrowym TSI i jest oczywiście Golf R z dwulitrowym TSI i napędem na cztery łapy. Więc dla każdego coś innego. Czas na stylistykę linii bocznej. To wciąż samochód bardzo jednak kompaktowy. Mierzy on niecałe 4,3 metra. Pod kątem samej stylistyki to oczywiście jest kilka wyróżników dla naszej wersji R-Line, w skład której wchodzą m.in. felgi. Felgi w tym przypadku po prostu fajnie pasują. U nas są to felgi 19, które zwyczajnie dobrze wyglądają w połączeniu właśnie z tymi elementami piano black tutaj w dolnej części progów. Mamy także czarne wykończenie słupków B i oczywiście ciemne szyby w tylnej części. A oprócz tego klasyczny hatchback. Jest również emblemat R na drzwiach, który troszkę może zmylić nieświadomego kierowcę. A z kolei pod lusterkami w naszym egzemplarzu są kamery od systemu 360. Jak zawsze w opisie filmu będzie cena podstawy i cena tego egzemplarza. No i na koniec zobaczmy jeszcze tylną część Golfa 8.5. Pod kątem zmian, no głównie lampy, oczywiście dolna część zderzaka, ale po kolei. Zaakcentowany spory spoiler, oczywiście klasyczna, jak to w Golfie, wycieraczka, a także nowe tylne lampy. Same tylne lampy oczywiście moim skromnym zdaniem po prostu świetnie wyglądają. Są te lampy oczywiście LEDowe w naszej, tej bogatszej wersji, Mają także dynamiczne kierunkowskazy i taką fajną strukturę tych poszczególnych kafelków 3D wewnątrz samej lampy. Po prostu nowoczesna i ładna lampa. Mamy także emblematy Golf, a także eTSI. Klasycznie jak to w Golfie, kamera schowana jest pod logo i również logo służy nam za klamkę od bagażnika. Z kolei poniżej dla wersji R-Line ciekawie zaprojektowany tylny zderzak właśnie z takim małym dyfuzorem, ale nie ma w tym samochodzie żadnych udawanych wydechów. Są takie jedynie jakby miejsca, gdzie ten wydech mógłby być, ale go nie ma, bo jest on oczywiście w prawdziwej RC. Czas sprawdzić bagażnik w nowym Golfie o pojemności 381 litrów. Macie możliwość położenia tylnej kanapy, powiększając ten bagażnik do ponad 1200 litrów, a jak mało, to macie również wersję kombi, więc dla każdego inne nadwozie. Sam bagażnik ma oczywiście podwójną podłogę, więc teraz jest w tym takim położeniu niższym. Macie taką opcję również tego położenia wyższego. Jest trochę płyciej, ale oczywiście macie ekstra schowek pod podwójną podłogą. A z kolei pod podłogą macie zamontowane koło dojazdowe, a także subwoofer od systemu, w naszym przypadku Harman Kardon. Jest również lewarek, a także klucze i tak dalej. Są dwa schowki po obu stronach, jest także z udogodnień. Co my tu mamy? Jest gniazdko 12 V, są haczyki na zakupy, a także jest jedna lampka LEDowa zamontowana z prawej strony. Dla miłośników narciarstwa bądź kupowania karniszy jest także specjalne przejście do przewożenia dłuższych przedmiotów.
Wnętrze.
A teraz zobaczmy, ile miejsca oferuje tylna kanapa w Golfie. To jest tak w sumie przytulnie akurat. Mamy miejsce na stopy. Na kolana jest jeszcze, no tam ze 3 palce wolnej przestrzeni przy moim wzroście 1,85 m, a fotel kierowcy ustawiłem dokładnie pod swoje preferencje. Natomiast sama kanapa jest bardzo wygodna, ma długie podparcie odcinka waszych ud, tak się przyjemnie w niej zapadamy. Ma ładną tkaninę, taką właśnie dla tej wersji R-Line. Po prostu wygodna kanapa. Pod kątem miejsca jest go, no bez tam jakichś szczególnych rozkoszy, jest go akurat. Pod kątem udogodnień mamy tutaj zamontowane takie specjalne kieszonki, na przykład na smartfony w oparciach przednich foteli. Mamy również tak zwany gazetownik. No i w miejscu centralnym jest klimatronik trzystrefowy, a także dwa nawiewy. Są również dwa porty USB typu C. I jest podłokietnik, który w tym przypadku skrywa, zaraz, jak się go otwiera? O, tak o. Skrywa dwa uchwyty na napoje. Zobaczmy jeszcze na wykończenie boczków tylnych drzwi. Na górze, oj, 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 oj. Tu jest już twardy plastik, poniżej jest twardy, dopiero podłokietnik. Wykończony jest miękką tkaniną, ale kieszonka na butelkę jest wykończona miękkim dywanikiem. Więc na górze twardo, ale z kolei dbałość o komfort butelki już jest. No to moi drodzy, czas zająć miejsce na W fotelu kierowcy w Golfie. I tutaj tak o, wszędzie w tym samochodzie są emblematy R, czyli na fotelach, a także przy kierownicy. Fajny akcent, a idziemy sobie po kolei od foteli. Fotele. Fajny kompromis między trzymaniem bocznym, jakimś tam, a jednak komfortem w dłuższej trasie. Nie ma regulacji odcinka tego podparcia ud, ale sam fotel regulowany jest manualnie w kilku płaszczyznach. Ma także regulację wysokości, no i zintegrowany zagłówek. Są tego fani bądź nie, akurat dla mnie pod kątem wizualnym czy wygody jest dobrze. Kierownica, oj, to bardzo mocny punkt Golfa. Sami zobaczcie na jej w ogóle kształt, na jej także tutaj te proporcje. Z taką fajną tą częścią pikowaną za 15 trzecia, ma takie również specjalne jakby buły poniżej do trzymania rąk. Emblemat R na samym dole, no i w końcu w Golfie 8,5 nie ma żadnej zbędnej haptyki na kierownicy. Są klasyczne przyciski. I tego jestem wielkim fanem. Z kolei przede mną zamontowane są zegary wirtualne. Klasyka dla Volkswagena, są czytelne, są proste, mają wiele możliwości konfiguracji poszczególnych informacji, oczywiście mapa, informacje ze spalania, z multimediów, co tam preferujecie. W naszym samochodzie jest również head-up display, oczywiście na przedniej szybie. O multimediach pogadamy więcej może podczas jazdy. Sam projekt deski rozdzielczej. Na górze miękkie tworzywa, poniżej jest listwa ambientowa, taki ciekawy jakby dekor, który po prostu udaje karbon właśnie dla naszej wersji R-Line. Z kolei pod multimediami jest mały panel od poszczególnych takich szybkich dostępów do asystentów, a także do wyborów trybu jazdy i do ustawień od klimy. Ładowarka indukcyjna, a także konsola centralna, która trochę niefortunnie chyba wykończona jest dosyć sporą ilością tak zwanej fortepianowej czerni. I akurat tego fanem nie jestem. No, wygląda to ładnie, póki jest nowe, potem już oczywiście jest całe porysowane. I sama konsola wykończona jest w całości z twardych tworzyw. Poniżej dwa cup holdery, a także regulowany podłokietnik skrywający schowek i gniazdko 12 V. O, zobaczmy na wykończenie boczków przednich drzwi. Na górze jest miękkie tworzywo, poniżej listwa ambientowa i także ten dekor. Z kolei jeszcze niżej taka ciekawa tutaj tkanina, która wygląda trochę taka mikrofibra bądź zamsz. Mamy również podłokietnik, który jest miękko wykończony, a także kieszonkę na butelkę, która również jest wyścielona miękką tkaniną. W naszej wersji jest czarna podsufitka, nagłośnienie Harman Kardon, a także słoneczka z lusterkami i lampkami. Dla Was, piękne panie. Jedziemy!
Jazda testowa.
No to, moi drodzy, czas przejechać się Volkswagenem Golfem. Czy ma on funkcję Launch Control? Zobaczmy, system ESC sobie może uśpimy. Start stop uśpiony. Teraz tryb jazdy. Musimy sobie wejść może w jakiś sport. Lewa na hamulec, prawa na gaz. Nie ma launch control.
Ale i tak, <laughs> bez launch control, jest to żwawy samochód. Do setki katalogowo 8,4 sekundy, więc no, moi drodzy, nie jest to na pewno Golf z kategorii wolnych. Rzecz jasna jest wolniejszy od R-ki, ale na pewno nie jest to zawaj droga. Więc w tym samochodzie ta właśnie moc tych 150 koni mechanicznych, ale ten sprint do setki naprawdę jest, uważam, bardzo wystarczający. Dla osób bardziej wymagających oczywiście jest wersja GTI, a dla jeszcze bardziej wymagających macie również wersję R, gdzie macie napęd na 4 koła. No, ale nasz Golf to oczywiście klasyka, czyli pod maską zamontowany jest bardzo prosty silnik, a czy bardzo prosty? No nie jest on zbyt prosty, jest to generalnie silnik po prostu w układzie miękkiej hybrydy. Jednostka 1.5 TSI, tak zwany silnik eTSI. Co tu w ogóle robi ten mały silnik elektryczny? Oczywiście on trochę Wam zastępuje rozrusznik, on Wam również pozwala wygasić silnik spalinowy wcześniej. Jak sobie trochę dojeżdżamy do świateł, jak tylko puścimy gaz w trasie, również nam silnik spalinowy on wygasza i bezszelestnie załącza nam silnik właśnie spalinowy. Także ta właśnie kombinacja elektryka z silnikiem spalinowym właśnie i z DSG w tym przypadku naprawdę wychodzi bardzo sympatycznie. Jaki jest tego rezultat? Nie ma praktycznie żadnej zwłoki w reakcji na gaz. Samochód bardzo chętnie reaguje na gaz, a z kolei w trasie ten samochód pali prawie że tyle co diesel. Zaczniemy w tym teście nietypowo od spalania, moi drodzy. Spalanie z 7 dni z tym samochodem na naprawdę długim dystansie to 5,3 litra. Jeździłem tym samochodem po eskach, po mieście. Jeździłem również w takim trybie głównie mieszanym, takie właśnie wioski, dojazdy do miasta. No rewelacja. W mieście spalanie w okolicach 6, 6,5 litra, dynamiczniej oczywiście siódemkę, a z kolei w trasie, ojojoj, assist, pyk. A z kolei w trasie spalanie potrafi oscylować w zależności od prędkości. Przy 120 5,3 litra, przy 140 około 6 do 6,5 litra. Ale jadąc do 90 na krajówce bez problemu 4,5. Więc Golf z tym układem napędowym jest naprawdę autem bardzo, ale to bardzo ekonomicznym. Zobaczcie, w tej chwili silnik spalinowy zgasł, jest napis bieg jałowy, muskam gaz i silnik od razu jakby wstaje. On dosłownie wstaje w ułamku sekundy i jest gotowy już nawet do troszkę szybszej jazdy, bo ta kierownica, ten właśnie układ kierowniczy, w ogóle prowadzenie Golfa naprawdę nastraja takie trochę bardziej, no, emocjonującej jazdy. Fotele to samo, są to fotele, które oczywiście głównie wyglądają, no bo w tym samochodzie nie muszą Was zbyt mocno trzymać na boki, ale trzymają i robią to całkiem przyjemnie. Dalej pod kątem jeszcze samego silnika. W tym przypadku silnik ma pojemność zbiornika, a czy sam układ napędowy ma pojemność zbiornika paliwa 50 litrów, co Wam daje mniej więcej zasięg w trasie w okolicach 900 km.
A to jest bardzo fajny wynik, właśnie godny również silnika diesla. Więc jak macie do wyboru diesla albo właśnie eTSI, no to ekonomia na bardzo podobnym poziomie. Oczywiście w silniku diesla macie trochę inną tą kulturę pracy, macie trochę również inną charakterystykę samego silnika. Ten silnik po prostu jakby jedzie tak dużo bardziej lżej z tym samochodem, a ma taką samą moc de facto. Natomiast ta jednostka pokazuje, że nie trzeba robić pełnej hybrydy, nie trzeba robić plugina, aby samochód po prostu mało palił. I ten samochód zwyczajnie mało pali. A teraz pod kątem technologii zastosowanej w Golfie. Centralny monitor ma ekran o przekątnej 12,9 cala, więc to prawie 13 cali telewizora w centralnym miejscu. Spoko, w tej chwili wszyscy mają telewizory, więc również ma go Golf. Czy jestem jego fanem? Dla mnie ważne jest, że ten ekran w ogóle jakby nie wchodzi mi na podszybie. Mam całą szybę widoczną, a ekran jakby kończy się mniej więcej w połowie podszybia, patrząc z punktu widzenia kierowcy, więc ekran mi nie przysłania widoczności. Jego działanie na pewno jest poprawione. Wiemy, że ogólnie koncern Volkswagena miał problemy właśnie w Golfach ósemkach, w Octaviach czwórkach, czy w nowych Leonach bądź nowych Cuprach Leonach. Tamte pierwsze multimedia były takie niedoskonałe, powiedzmy sobie tak delikatnie, mocno się wieszały. W tym przypadku to wszystko działa. Macie łączne z waszym smartfonem po kablu i bezprzewodowo po Wi-Fi. Macie również dostępne całą masę różnych ustawień, które są popisane jak to w Volkswagenie, bardzo prosto, intuicyjnie, poszczególne kafelki, ustawienia pojazdu, to wszystko, zobaczcie, cyk, wchodzimy w pojazd, przewijam, to wszystko działa i się nie wiesza. Właśnie, w temacie jeszcze tych samych ustawień pojazdu. W samochodzie jest również rekuperacja, a to jest rzadkość właśnie w samochodach, które mają układ miękkiej hybrydy. Na czym to wszystko polega? Macie dwa stopnie rekuperacji, stopień mały i stopień automatyczny. W automatycznym samochód wykorzystuje przedni radar po to, aby właśnie sobie zwalniać do samochodów przed wami. Dzięki czemu znowu oszczędzamy paliwo, a przy okazji oszczędzamy klocki, bo on hamuje tak naprawdę całkiem zauważalnie. To nie jest hamowanie tak mocne jak w normalnej hybrydzie, bądź jak w niektórych pluginach, czy w elektryku oczywiście, ale jest to hamowanie zauważalne i ono spokojnie wystarczy takiego jakby sobie zaplanowania tego płynnego hamowania przed samochodem przed wami. Oprócz tego w Golfie, jak to w Golfie? No na skrzyżowaniu, wie pan co, a nie, to pani! Pani w Tiguanie. Oprócz tego, o właśnie, wyprzedzanko. Kierunkowskaz, ciach, ciach i już. Nic prostszego. No i teraz pod kątem samego wyciszenia. Jak to w Golfie jest naprawdę bardzo poprawnie, jest ok, jest adekwatnie do segmentu. Ciszej będzie w premium, na przykład w Audi, czy tam w BMW, czy w Mercedesie, ale jak na samochód klasy takiej typowo ekonomicznej, jest super. W Golfie naprawdę jest dobrze pod kątem wyciszenia. Czy są podwójne szyby? Nie, nie są.
Są normalne szyby, a mimo to w aucie naprawdę jest cicho. Nowością jest także nagłośnienie Harman Kardon. Więc zobaczmy, jak ono tam sobie gra na przykładowym utworze.
Nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you.
Wierzcie mi na moje nieaudiofilskie ucho, że gra po prostu przyjemnie, bas jest taki bardzo basowy, nic nie trzeszczy, plastiki się nie odzywają, więc po prostu gra bardzo czysto i przyjemnie, nawet kiedy słuchamy tego radia trochę głośniej. No i teraz jeszcze temat samego zawieszenia. W samochodzie jest zawieszenie opcjonalne DCC, czyli o zmiennej sile tłumienia drgań. I teraz tak, podczas takiej jazdy pracuje to zawieszenie znakomicie. W trybie komfortowym, w trybie sportowym się usztywnia, w komfortowym jest trochę bardziej miękkie, a z kolei w trybie indywidualnym macie możliwość jeszcze regulacji suwakiem tej właśnie miękkości samego zawieszenia. Pracuje naprawdę bardzo przyjemnie, jak jedziemy dosyć szybko. Jak jedziemy wolno, po kostce brukowej, po jakimś tam połatanym asfalcie, pracuje głośno, w szczególności na zewnątrz. Więc DCC dla kierowcy super, bardzo komfortowe, natomiast na zewnątrz tak trochę brzmi, jakby się psuło. <laughs> Więc, ale podobnie było, pamiętam, w Superbie, podobnie było w Passacie, więc może to taka bardziej choroba wieku młodzieńczego. Natomiast samo zawieszenie jest fajnie zestrojone i ma właśnie ono tą opcję zmiany tej siły tłumienia. Układ kierowniczy bezpośredni, dobrze pracuje, co mówiłem wam właśnie przy okazji takich tych bardziej jakby sportowych doznań w tym samochodzie, bo ten samochód kupujecie głównie sercem i właśnie takim aspektem typowo wizualnym, bo on po prostu ładnie wygląda. A 8,4 do paki to jest też dobry wynik. To nie jest wyścigówka na pewno, ale to jest dynamiczny hatchback. I teraz zobaczcie, droga naprawdę fatalna, mówiąc krótko. Rewelacja. Samochód pięknie wszystko wybiera, nic nie dobija, mimo że mamy w tym samochodzie 19. Nic nie dobija. Auto bardzo elegancko znowu wybiera. Hopa, hop, wybiera elegancko i hopa. <laughs> Elegancko wybiera poszczególne, różne naprawdę nierówności. A teraz pod kątem systemów wspierających kierowcę. Na początek macie system kamer 360, które w szczególności w mieście są po prostu użyteczne, ale kamera cofania ma takie wkurzające rybie oko i w nocy, a o dziwo w nocy właśnie rozdzielczość z tej kamery cofania nie jest zbyt dobra. Przednia i boczne są fajne, ale ta tylna pewnie głównie przez to właśnie taki rozciągnięty obraz, jest taka sobie. Mamy również utrzymywanie pasa ruchu, w tym samochodzie dokonfigurowany jest Travel Assist, który sami zobaczcie. Cyk, tempomat aktywny. O.
Łuk drogi, puszczam kierownicę. No to w sumie chyba nic nowego, tak? Samochód elegancko wykrywa linię i idzie dokładnie po środku pasa ruchu. Mimo że po prawej stronie jest tylko i wyłącznie trawa, a nie ma linii, to on sobie elegancko wyczuwa, że jest to środek jego toru ruchu. Tam za chwilę będzie przejmij kierowanie, będzie piszczał, będzie tam za chwilę mi dohamowywał, dopinał pasy i będzie mi oczywiście starał się dobudzić. Oprócz tego Side Assist, czyli asystent martwej strefy, asystent wyjeżdżania z miejsca parkingowego tyłem, przodem, przedni radar, no wsparcia kierowcy w tym samochodzie nie brakuje, dzięki czemu podróżowanie nim w trasie naprawdę jest bardzo przyjemne. Na autostradzie, w szczególności na S-kach. Ja tak jeżdżę, wbijam tempomat na 115 i rozkoszuję się ciszą, muzyką i bardzo dobrym spalaniem. W samym silniku 1.5 TSI jest również tryb dwucylindrowy. Praktycznie nie zauważamy, kiedy on się załącza. On się załącza w szczególności wtedy, kiedy auto, a czy kiedy sam samochód, nie, kiedy w sumie to silnik nie potrzebuje większej wydajności, a jedynie tak wystarczy, żeby się tylko toczyć. Wtedy właśnie jest tryb dwucylindrowy i spalanie chwilowe typu 2,5, 2,7. Rewelacja. Natomiast sam ten tryb dwucylindrowy załącza się właśnie niezauważalnie. Nie ma żadnego szarpnięcia przy włączaniu bądź wyłączaniu tych dwóch cylindrów. Także działa to naprawdę po prostu dobrze. Czy Volkswagen Golf dalej będzie królem w swoim segmencie hatchbacków? Bo ile Passat to taki naprawdę przedstawiciel segmentu D, tych limuzyn segmentu D, o tyle Golf zawsze był wzorem w hatchbackach. Oczywiście bardzo mocno mu grozi palcem Kia Ceed, Hyundai 30, Rodzima, Skoda Scala bądź Skoda Octavia de facto, jakby nie patrzeć. Oczywiście Cupra Leon czy Seat Leon. No jest tych konkurentów trochę, czy na przykład najmocniejszym konkurentem będzie na pewno Toyota Corolla, która jest oczywiście z napędem hybrydowym. Ale w tym wszystkim Golf naprawdę ma sporo plusów. Jest samochodem bardzo nowoczesnym, bardzo wygodnym i dobrze wyciszonym, co wielu z Was po prostu może przekonać. Ceny? Tanio to już było. Dokładnie co jest w naszym samochodzie będzie pod filmem. Wiem, prawie 200. Nie jest tani, ale jest dobry. I to muszę powiedzieć. Zaczynamy jak zawsze od wytykania wad w Volkswagenie Golfie. Na początek, tak jak Wam mówiłem, przeciętna jakość tylnej kamery i szeroki kąt tej kamery. Głośna praca DCC przy wolnej jeździe, w szczególności właśnie na kostce brukowej bądź na połatanym asfalcie. Sporo piano black w konsoli centralnej, sporo twardych plastików w konsoli centralnej. Również twarde plastiki na boczkach tylnych drzwi.
Po pierwsze, naprawdę dobre wyciszenie, a także bardzo komfortowe zawieszenie, które w opcji jest także adaptacyjne. Wygodne i trochę sportowe fotele, stabilne multimedia, a także światła IQ Light, które po prostu świecą dobrze w nocy i wycinają skutecznie poszczególne pojazdy podczas jazdy i adaptują się, są również skrętne do warunków panujących na drodze. Mamy także w Golfie ponadczasowy design, który się broni z biegiem czasu, a także bardzo fajna praca silnika i to połączenie rekuperacji właśnie z tej miękkiej hybrydy. No i bez wątpienia dobra ekonomia właśnie w tym układzie napędowym. Co wy byście kupili, chcąc kupić hatchbacka, który byłby samochodem do wszystkiego? Bo jeszcze jak ja byłem młody i miałem Civica rodzinnego, to wtedy właśnie tego typu samochody były samochodami do wszystkiego. Na wakacje, na co dzień, do pracy czy na weekendy. Przeprowadzki się robiło tymi samochodami, wszystko się nimi robiło. Woziło się rowery na haku bądź na dachu. A teraz oczywiście mamy całą masę crossoverów i SUV-ów, ale to wciąż tak zwane kompakty, czyli samochody typu hatchback, są jednak takimi samochodami chyba najbardziej jednak uniwersalnymi. No i bez dwóch zdań potrafią być bardzo ekonomiczne, czego nie powiemy o na przykład SUV-ach. Podzielmy się opiniami, co wy byście kupili, chcąc kupić hatchbacka. A jak byłby to Golf? Nie wiem, pomyślmy, podzielmy się opiniami, to jaki byście wybrali w nim układ napędowy? Czy może oczywiście króla, czyli Golfa R albo GTI. No GTI cały czas jest takim tym, no jest wzorem hot hatcha napędzanego na przednie koła, bez dwóch zdań. A może jednak Civic Type R? No, Civic jest takim chyba taką królem na białym koniu. A Golf zaraz za nim trzyma mu spoiler. Podzielmy się opiniami. A klasycznie, jak się podobało, zostawcie suba, łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, pozdrawiam.